Dzień dobry Państwu.
Witają Państwa Zuzanna Czupryńska.
Jędrzej Pisarek.
Oraz Mateusz Brzeziński, czyli projekt Brodnica Beehouses. Serdecznie witamy na gali podsumowującej drugą edycję naszego projektu Brodnica Beehouses, którego celem jest podnoszenie świadomości na temat roli i znaczenia zapylaczy nie tylko dla środowiska, ale i dla nas, ludzi. W ramach tegorocznej edycji zorganizowaliśmy szereg działań edukacyjnych, warsztaty, konkursy oraz lekcje, dzięki którym uczestnicy mogli lepiej poznać fascynujący świat pszczół i innych owadów zapylających. Projekt spotkał się z ogromnym zaangażowaniem, a dziś mamy zaszczyt nagrodzić osoby, które najbardziej zaangażowały się w tę inicjatywę. O zabranie głosu i oficjalne otwarcie naszej gali prosimy pana dyrektora Jacka Gniatkowskiego.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym powitać gościa z U W M-u, z Olsztyna. Kochani, drugi projekt dobiegł końca. Trójka zapylaczy, jak ja to ich nazywam, dała wszystko z siebie, łącznie z panem Pawłem Cieczką. Myślę, że ta druga edycja była udana. Nad trzecią pomyślą, coś jeszcze zmodyfikują. Przechodzimy dalej do pracy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie dyrektorze. Następnie chcielibyśmy zaprezentować Państwu, czym dokładnie jest nasz projekt Brodnica Beehouses. W tym roku zajęliśmy się także i naszą szkołą, organizując różne konkursy fotograficzne, plastyczne i quiz, a także spotkania z pszczelarzem i wyjazdy na pasiekę.
Pierwszą inicjatywą naszego konkursu w tym roku były quizy o zapylaczach, w którym uczniowie musieli rozwiązać quiz na temat właśnie zapylaczy składający się z trzydziestu pięciu pytań. Pozwoliło nam to ocenić, jak wysoka jest ich wiedza i w którym, e, jak możemy jeszcze bardziej ją podszkolić.
Następnie zorganizowaliśmy lekcję z pszczelarzem, które poprowadził pan Łukasz Blinkiewicz, który jest nauczycielem naszej szkoły, a także posiada pasiekę w Górznie. Opowiedział on uczniom, jak wygląda w praktyce praca pszczelarza, pokazał różne narzędzia, których właśnie pszczelarz używa i pokrótce pokazał, jak wygląda posiadanie właśnie własnej pasieki.
Następną inicjatywą był konkurs poświęcony pracom plastycznym oraz fotografii, w którym nasi uczniowie mieli za zadanie przygotować prace, które miały przedstawiać właśnie zapylacza. Nagrody zostaną przydzielone dzisiaj i właśnie dzisiaj dowiemy się, kto został laureatem tych konkursów.
Naszym najważniejszym konkursem był oczywiście konkurs Zapylaczowe M dwa, którego owoce możecie zobaczyć po lewej stronie. Zebraliśmy trzyosobowe grupy z różnych klas i daliśmy im trzy godziny oraz trochę materiału na to, by zbudowali właśnie domki dla zapylaczy. Niektórzy już nawet przygotowali się w domu, za co serdecznie dziękujemy. I naprawdę jesteśmy pod, pod wrażeniem tego, jak dobrze te domki wyszły i jak zaangażowani byli uczniowie robiąc je.
Ostatnią inicjatywą konkursu były w tym roku wyjazdy na pasiekę państwa Blinkiewiczów. Pan Łukasz pokazał nam, w jaki sposób żyją pszczoły, czym się zajmują oraz w jaki sposób pracują. Natomiast pani Sylwia pokazała nam, jak wytwarzać produkty pszczele oraz jak pozyskiwać miód z ramek.
A teraz opowie- opowiemy Wam pokrótce o pierwszej edycji naszego projektu, w której odwiedziliśmy dwadzieścia trzy placówki, w tym szkoły podstawowe, przedszkola i inne domy opieki społecznej, by przeprowadzić wykłady na temat, czym są zapylacze, jakie są zagrożenia z nimi związane, jak im pomagać i jak sobie radzić z urządzeniami. A na koniec przeprowadziliśmy także, także warsztaty, na których zbudowaliśmy prosty domek dla zapylaczy i pokazaliśmy, jak właśnie taki zrobić samemu w domu. Zebraliśmy około piętnaście tysięcy złotych środków na materiały promocyjne i na właśnie rzeczy potrzebne do wykładów oraz prezenty dla uczniów.
Wśród nich znalazły się między innymi ołówki zakończone sakiewką z nasionami, dzięki którym uczniowie mogli jeszcze bardziej propagować działania na temat zapylaczy. Oraz zostawiliśmy również domki dla całych placówek, żeby zostały pamiątką oraz mogły szerzy, dalej szerzyć pomoc tym małym stworzeniom. To wszystko, co zorganizowaliśmy przez te dwa lata. Bardzo dziękujemy wszystkim za zaangażowanie oraz pomoc i liczymy na dalszą kontynuację projektu.
A teraz zapraszamy na scenę Antoninę Górkę, która przeniesie nas do rzeki marzeń w utworze Beaty Kozidrak.
Z Krainy Marzeń zapraszamy do Do świata nauki i wysłuchania wykładu pana profesora Stanisława Czachorowskiego, wykładowcę Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie, pracownika dydaktycznego Wydziału Biologii i Biotechnologii związanego z Katedrą Ekologii i Ochrony Środowiska. Tematem wykładu poświęcony jest problemowi dlaczego i jak budować hotele dla zapylaczy. Panie profesorze, zapraszamy serdecznie.
Dziękuję za zaproszenie. Proszę o następny slajd. Zabrakło pilota. Zapylacze to nie tylko pszczoła miodna. Najczęściej zwracamy uwagę na pszczelarzy, jeśli potrzebujemy zapylaczy, to pszczoły. Owszem, pszczoła miodna tak, ale dzikich pszczół, gatunków w Polsce jest prawie pięćset. Tylko niektóre są społeczne. I na ogół mamy w krajobrazie za dużo pszczoły miodnej, bo jej stawiamy ule wszędzie, nawet w miastach. W rezultacie zbyt duża konkurencja dla e, zapylaczy tych e, dziko żyjących. Proszę o następny slajd. E, hotele dla owadów mogą być różne. Stawiamy je jako wyraz troski, e, pokazujemy innym, że jest to dla nas ważne, bo rzeczywiście jest ważne. Bez zapylaczy rośliny i owady ewoluowały wiele milionów lat, nawzajem się do siebie przystosowały. Niektóre rośliny potrzebują konkretnych gatunków owadów, a niektóre owady potrzebują kilku najwyżej gatunków roślin. Bez nich jedno, jedno bez drugiego nie jest w stanie egzystować. Nie wszystkie slajdy są, czy nie wszystkie domki są sensowne, tak jak na przykład ten pięknie zrobiony w Olsztynie, ale za płytki i w środku nie jest to, co owadom jest potrzebne. Chcę Wam opowiedzieć o tym, jak przygotować bardzo funkcjonalne domki dla owadów. Bardzo proszę dalej. Mogą być oczywiście i takie edukacyjne, tak jak tutaj płytkie wiszące razem z tablicami, bo żeby obserwować przyrodę, czasami warto doczytać więcej, nawet jeśli będzie Q R kod i możliwość obejrzenia czegoś na własnym telefonie. Pierwszy przykład z owadami, które są zapylaczami. Pszczolinka nawiaskowa. Te domki, które buduję, to na ziemi, przy ścieżkach. Na ogół nie patrzymy pod nogi. Zachęcam Was do tego, jeśli będziecie spa- spacerowali gdziekolwiek, patrzcie pod nogi. Te dziurki, które widać, to nie dżdżownice, to są norki owadów. Niektóre gatunki pszczolinek przysypują swoje wejście, żeby obcy intruz tam nie wszedł. Proszę dalej.
Tu przykład, jak one budują swoje norki. To są pszczoły samotne. Samica sama wychowuje potomstwo, mają żądła, ale dla nas są bezpieczne, bo w interesie pszczoły miodnej żądlenie ma sens, broni w ten sposób królowej matki, broni całego rodzeństwa. W przypadku pszczolinek matka, jeśli by zaryzykowała użądlenie i swoją śmierć, całe potomstwo ulegnie zagładzie, bo nie będzie opieki. Więc mają żądło, ale nie bójcie się jej, póki jej nie ściśniecie w dłoniach, nic wam nie zrobi. Są znacznie mniej agresywne niż pszczoły e, miodne. Można.
Bardzo dziękujemy za niezwykle interesujący wykład oraz wyjaśnienie, dlaczego tak ważne jest to, aby tworzyć siedliska dla zapylaczy w postaci hoteli i łąk kwiatowych. Dziękujemy za cenną wiedzę. A teraz zapraszamy na scenę Patrycję Pruszewicz i Antoninę Górkę z piosenką Długość dźwięku samotności.
I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam. Tak, zawsze genialny, realny, muszę być i muszę chcieć. Super Lucy, już setki bzdury, już to nie ja. I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam.
Dziś jeszcze raz chcemy podkreślić, jak ważną rolę odgrywają zapylacze w naszym ekosystemie. To one pomagają utrzymywać równowagę biologiczną i umożliwiają przetrwanie wielu gatunkom. Projekt Brodnica Beehouses to nie tylko edukacja, to także misja budzenia świadomości i kształtowania odpowiednich podstaw. Dziękujemy wszystkim, dziękujemy wszystkim uczestnikom warsztat, warsztatów i konkursów. Dziś nagrodzimy tych, którzy wyróżnili się szczególnym zaangażowaniem i pasją.
Czas na ogłoszenie wyników konkursu. Zapylaczowe M dwa budujemy schronienia oraz z kamerą i pędzlem wśród zapylaczy. Jak mogliście już Państwo zauważyć, aulę szkolną wypełniają przepiękne prace konkursowe. Zapraszamy do ich podziwiania.
Zaczynamy od ogłoszenia wyników trzecich miejsc. W konkursie Zapylaczowe M dwa budujemy schronienia. Trzecie miejsce zdobywa zespół tylko pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Hubert Grapaty, Maciej Wybult oraz Łukasz Prorok-Gdowski.
O wręczenie nagród prosimy pana profesora Stanisława Czachorowskiego oraz panią dyrektor Lidię Czerwińską.
W konkursie z pędzlem i aparatem u zapylaczy trzecie miejsce w kategorii fotografia zdobywa Antoni Kwiatkowski z klasy drugiej T P. Trzecie miejsce, trzecie miejsce w kategorii praca plastyczna zdobywa Ilona Buchewicz z klasy trzeciej B T Ż. Gratulujemy i zapraszamy po odbiór nagrody. O wręczenie nagród prosimy pana profesora Stanisława Czachorowskiego oraz panią dyrektor Annę Radaszewską.
Teraz rozstrzygnięcie drugich miejsc. W konkursie Zapylaczowe M dwa budujemy schronienia drugie miejsce zdobywa zespół Haribo. Jakub Kruszewski, Kacper Miąskowski oraz Kacper Bryszkiewicz z klasy trzeciej P T M.
W konkursie z pędzlem i aparatem wśród zapylaczy drugie miejsce w kategorii fotografia zdobywa Szymon Wojnowski z klasy trzeciej T P. Drugie miejsce w kategorii praca plastyczna zdobywa Zofia Wiśniewska z klasy pierwszej A T Ż. Brawa i życzę gratulacje. O wręczenie nagród prosimy pana profesora Czachorowskiego oraz panią dyrektor Violettę Twarogowską. Starińską.
Przed nami ostatnia kategoria konkursowa, laureaci. Zapylaczowe M dwa pierwsze miejsce zdobywa zespół Odlotowe Komary. Jakub Mazur, Bartosz Choiński i Szymon Sobieszyński z klasy trzeciej P T M. O wręczenie nagród prosimy pana profesora Stanisława Czachorowskiego oraz pana dyrektora Jacka Kwiatkowskiego. Gratulujemy i zapraszamy po odbiór nagrody.
W konkursie Z pędzlem i aparatem wśród zapylaczy pierwsze miejsce w kategorii fotografia zdobywa Julia Radomska i pierwsze miejsce w kategorii praca plastyczna zdobywa Weronika Kulka z klasy trzeciej T P. Gratulacje i zapraszamy po odbiór nagrody. W tym miejscu chcielibyśmy szczególnie podziękować zespołowi Spadkobiercy, którzy przygotowali się w sposób szczególny do naszego konkursu. Wszystkie materiały zostały przygotowane przez nich. Jest to tu taka wielka pszczoła. Bardzo dziękujemy za ich zaangażowanie i wydaje mi się, że byli inspiracją dla naszego konkursu. Niestety nie mogliśmy wszystkich nagrodzić, ale wydaje mi się, że należą im się szczególne brawa.
A teraz czas na podziękowania. Pragniemy podziękować Państwu, którzy od początku wspierali nasz projekt i wierzyli w jego wartość edukacyjną. Dziękujemy dyrekcji, nauczycielom, uczestnikom, organizatorom i partnerom. Bez Państwa nie byłoby to możliwe. Dziękujemy Panu dyrektorowi Jackowi Miatkowskiemu za umożliwienie realizacji projektu na terenie naszej szkoły oraz wsparcie zarówno merytoryczne, jak i finansowe. Pragniemy złożyć także serdeczne podziękowania dla pana profesora Stanisława Czachorowskiego, który poprowadził dla nas niezwykłe, niezwykle interesujący wykład na temat budowy domów dla zapylaczy. Państwa obecność na naszym dzisiejszym wydarzeniu jest dla nas ogromnym wyróżnieniem. Dziękujemy za przyjęcie naszego zaproszenia i Państwa obecność. Dziękujemy bardzo.
W tym momencie chcielibyśmy podziękować Państwu wicedyrektorom i nauczycielom, którzy na różnych etapach realizacji projektu udzielili nam niezbędnego wsparcia. Słowa podziękowania kierujemy do grona dyrektorów, czyli pani Lidii Czerwińskiej, pani Anny Radaszewskiej, pani Violetty Sternickiej-Twarogowskiej oraz do pana Andrzeja Wiśniewskiego. Jesteśmy Wam wdzięczni za Wasz wkład włożony w nasz projekt. Zapraszamy na scenę i bardzo dziękujemy.
Dziękujemy Państwu Sylwii i Łukaszowi Blinkiewiczom, którzy poprowadzili dla nas warsztaty i gościli nas w swojej pasiece, zarażając miłością do zapylaczy. Zapraszamy. Dziękujemy wszystkim jurorom na, w naszych konkursach. Zapraszamy panią Karolinę Wiśniewską, niestety dzisiaj nieobecną, panią Ewelinę Graczyk, panią Natalię Olszewską, pana Romana Bieżuńskiego oraz pana Sławomira Krawulskiego. Dodam tylko, Dodam tylko, że pani Karolina Wiśniewska pomagała nam również w promocji naszego projektu, przy, tworzenia nasz, przy tworzeniu naszych ulotek, plakatów i banerów. Jak wyrazić wdzięczność naszej polonistce, która pomagała nam tworzyć każdy tekst w ramach projektu? Nie wiemy. Pani pomoc jest po prostu nieoceniona. Dziękujemy za Pani otwartość i ogromną dyspozycyjność. Prosimy do nas na scenę panią Beatę Mijakowską. Słowa podziękowań należą się również panu Michałowi Czerwińskiemu za wsparcie przy projektowaniu i tworzeniu naszej strony internetowej. Zapraszamy i dziękujemy. Dziękujemy pani Justynie Bartoszewskiej za okazaną pomoc i otwartość na nasze inicjatywy. Jesteśmy bardzo wdzięczni panu Stanisławowi Bąkowskiemu za pełnienie roli asystenta technicznego w trakcie konkursu Zapylaczowe M dwa – budujemy Schronienia. Bardzo dziękujemy. Serdecznie dziękujemy Jackowi Nozderce i księdzu Adamowi Kotkowi za przygotowanie pszczelich statuetek. Zapraszamy. Dziękujemy. Dziękujemy również wszystkim uczestnikom warsztatu, którzy przez te miesiące zdobywali wiedzę i dzielili się swoją pasją. Bez Was to nie miałoby sensu. Więc tym bardziej, dro- drogie koleżanki i drodzy koledzy, dziękujemy Wam za Wasze zaangażowanie. Ogromne brawa.
Dziękujemy również naszym koleżankom Antoninie, Patrycji i Natalii za to, że zechciały zaprezentować się muzycznie podczas gali projektu. Wasz talent i zaangażowanie sprawiły, że to wydarzenie było naprawdę wyjątkowe. Dziękujemy Wam. Dziękujemy serdecznie wszystkim, bo to dzięki Państwu projekt Brodnica Beehouses może być tak wyjątkowy i pełen pasji. Życzymy wszystkim dalszych sukcesów na drodze ochrony zapylaczy i serdecznie zapraszamy na ostatni akcent gali. Piosenkę w wykonaniu Natalii Domżalskiej pod tytułem Lubię wracać tam, gdzie byłem już.
Gdzie nowe strony zamieszany czas. Sto lat, stos gwiazd wciąga nas na nas. Moje dni przegląd pośpiech czasu znak. Zażył i nowe przez to tak lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem już. Pod ten balkon głębi nocy już, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi szukać tysiąc krzyż, czy nie stanie Czasami ta dziewczyna z warkoczami. Lubię wracać w strony, które znam, po wspomnieniach zostawionych, by się przyjrzeć w nich, odnaleźć w nich choćby nikły cień pierwszych serca drżeń. Kilka linii, kilka wierszy z czasu, gdy kochałaś pierwszy raz.